Witam. Warzywa wykopane, zebrane, czyli zapasy na zimę zrobione. Warzywa takie jak cebula, czosnek, ziemniaki, warzywa korzeniowe można przechowywać przez kilka miesięcy aż do wiosny. Jednak czasami okazuje się, że umieszczone w piwnicach, przechowalniach czy też kopcach warzywa zaczynają się szybko psuć. Co więcej, w porę niezauważone pierwsze objawy na pojedynczych warzywach skutkują porażeniem dużej części zbiorów. Słabe i krótkie przechowywanie warzyw może być spowodowane przez choroby przechowalnicze. Zapraszam więc na przegląd takich chorób, które mogą dotknąć najpopularniejsze warzywa. Na początek warzywa korzeniowe. I pierwsza z chorób, mianowicie bakteryjna zgnilizna śluzowa buraka. I jak sama nazwa wskazuje, choroba może być wywoływana przez bakterie. Objawy zgnilizny występują w dolnej części korzenia i początkowo są to szaro-brunatne i szaro-siwe plamy. Porażona tkanka roślinna marszczy się, ciemnieje i gnije. Dodatkowo z takiej pomarszczonej tkanki zaczynają się wydzielać krople śluzu, w których znajdują się bakterie. Korzenie porażone zostają jeszcze na polu, a w przechowalniach procesy gnilne postępują dalej i korzenie gniją całkowicie. Dalej mamy szarą pleśń. Choroba jest często przyczyną gnicia korzeni buraków, marchwi i selerów. Pierwszym objawem jest więdnięcie korzeni, a potem skórka zaczyna stopniowo brunatnieć i jak to w przypadku szarej pleśni bywa, zaatakowane części zaczyna pokrywać początkowo białawy, a później stopniowo ciemniejący, puszysty nalot, w którym są zarodniki mogące potem zakażać sąsiednie korzenie. Podobne objawy daje zgnilizna twardzikowa, która atakuje podobnie jak szara pleśń, buraki, marchew, seler, ale również i pietruszkę. Grzyb atakuje osłabione, przywiędnięte tkanki. Co ciekawe, grzyb wniknąwszy do tkanek zabija komórki roślin trującymi substancjami. W miejscu porażenia pojawia się podobnie jak w przypadku szarej pleśni biały, puszysty nalot, a wśród tego nalotu są widoczne ciemne i czarne grudki. Tkanka pod takim nalotem staje się wodnista i gnije, przy okazji wydziela nieprzyjemny zapach. Zakażony pojedynczy korzeń zakaża korzenie sąsiednie i powoduje powstawanie gnijących gniazd czy też ognisk właśnie w składowanych warzywach. To teraz pora na ziemniaki. I tutaj do najczęstszych, ale też i najbardziej niebezpiecznych chorób przechowalniczych ziemniaka należy mokra zgnilizna bulw ziemniaka. Pojawia się już na polu w postaci drobnych, wypukłych plamek, które szybko się powiększają.
Tkanka w obrębie plam mięknie, gnije i przekształca się w śluzowatą, cuchnącą i żółtawą ciecz. Choroba wywoływana jest przez bakterie. Jej rozwojowi sprzyja wysoka temperatura i wilgotność, czy to w przechowalniach, czy kopcach, a także uszkodzenie bulw przy zbiorach oraz porażenie przez zarazę ziemniaczaną. Choroba może atakować również i marchew, buraczki, pietruszkę oraz chrzan. Objawy są takie same jak na ziemniakach, czyli tkanka mięknie, gnije i przekształca się w śluzowatą masę. Mokra zgnilizna już była, to teraz sucha zgnilizna bulw ziemniaka. Tutaj występowaniu znów sprzyja porażenie przez zarazę ziemniaczaną i uszkodzenie bulw przy wykopkach. Na bulwach w miejscu ran tworzą się ciemne plamki, pod którymi miąższ mięknie. Skórka zapada się i marszczy. Powierzchnia chorej bulwy pokrywa się białymi i różowymi skupieniami zarodników. W suchych przechowalniczych warunkach miąższ twardnieje lub przekształca się w proszkowatą masę, a zaś w wilgotnych gnije. Jeszcze na polu czy też na grządkach może dojść do porażenia ziemniaków przez bakteriozę pierścieniową. Objawy tej choroby są z zewnątrz niewidoczne, dopiero po przekrojeniu bulw widać zbrunatniałe pierścienie, stąd też nazwa wiązek naczyniowych. Po ściśnięciu połówki bulwy właśnie z takiej wiązki wypływa kremowy lub szarawy śluz. O szarej pleśni na warzywach korzeniowych już było, ale ta choroba należy też do najgroźniejszych chorób przechowalniczych cebuli. Zakażenie następuje jeszcze na grządce. Szyjka cebuli gnije, tkanka brunatnieje i mięknie. No i oczywiście porażone części są pokryte szarym nalotem. Stopniowo gniją głębiej położone łuski, pomiędzy którymi powstają czarne i twarde gruzełki. Dalej jest mokra zgnilizna cebuli. U cebuli porażonej tą chorobą tworzą się ciemne plamy. Tkanki w tych miejscach miękną i ulegają rozkładowi. Porażone cebule często pękają, gniją, po czym zamieniają się w śluzowatą, cuchnącą maź. W przechowalniach choroba rozwija się gniazdowo, kiedy chore cebule zakażają te sąsiednie, a rozwojowi choroby sprzyja wysoka temperatura i wilgotność. I znów, skoro była mokra zgnilizna, to musi być też i sucha. Rozwojowi tej choroby sprzyja uszkodzenie cebul przy zbiorach, uszkodzenie przez owady, przemarznięcie, ale również i przenawożenie cebul azotem. Najczęściej w okolicach szyjki lub w miejscu uszkodzenia tkanka się marszczy i pokrywa niebieskim lub szarozielonym puszystym nalotem. Gnijące cebule wydzielają stęchły zapach. Występowaniu w przechowalniach sprzyja znów wysoka wilgotność. To teraz jeszcze choroby kapusty. I tutaj typową chorobą przechowalniczą jest szara pleśń. No kto by mógł się spodziewać. I jak można się domyślać, powierzchnia kapusty porażonej właśnie tą chorobą pokrywa się szarym, puszystym nalotem.
Porażone liście śluzowacieją i gniją. Rozwojowi grzyba sprzyja znów wysoka wilgotność i temperatura. Główki kapusty mogą również zostać zaatakowane przez zgniliznę twardzikową. Choroba atakuje kapustę jeszcze na grządce, zwłaszcza podczas długotrwałej deszczowej pogody, czyli takiej pogody, jakiej często jesienią nie brakuje. Po czym po zebraniu główek rozwija się dalej w przechowalniach. Początkowo gniją dolne liście, śluzowacieją i pokrywają się białym, watowatym nalotem. Z czasem choroba atakuje liście położone głębiej, no i powoduje niestety duże straty. Jak więc sobie radzić z tymi wszystkimi chorobami? Bo niestety na zwalczanie chorób przechowalniczych może być już za późno. Oczywiście, że istnieją środki chemiczne, które te choroby mogą zatrzymać czy też nawet zwalczać, ale ja osobiście nie wyobrażam sobie pryskać czy też opylać warzyw, które i tak czy inaczej zaraz znajdą się na talerzu. A poza tym, jeśli warzywa składuje się na przykład w kopcu, to nawet takie zwalczanie chorób w grę oczywiście nie wchodzi. Pozostaje więc profilaktyka i stworzenie odpowiednich warunków do przechowywania. Zwróćcie uwagę, że często czynnikiem sprzyjającym rozwojowi i rozprzestrzenianiu się wymienionych chorób była wysoka temperatura. I o ile wysoka wilgotność powietrza w przypadku warzyw korzeniowych rzędu nawet 95-98% jest jak najbardziej wskazana, tak już połączenie wysokiej temperatury i wysokiej wilgotności jest praktycznie dla przechowywanych warzyw zabójcze. W takich warunkach choroby, zwłaszcza te grzybowe, czują się przecież znakomicie. Inaczej jest z cebulą i również czosnkiem, które powinny być przechowywane w zarówno niskiej temperaturze, jak i niskiej wilgotności, rzędu tylko 65-75%. Jeśli chodzi o optymalną temperaturę dla wszystkich wymienionych grup warzyw, to powinna być możliwie niska, ale oczywiście ciągle dodatnia i wynosić od 0 do plus 2 stopni Celsjusza. Tyle jeśli chodzi o warunki, to teraz profilaktyka. I aby nie spowodować dodatkowego porażenia przez choroby, należy przestrzegać kilku zasad. Do przechowywania przeznaczać warzywa tylko całkowicie zdrowe. Zbierać warzywa przy suchej pogodzie. Unikać uszkodzeń przy wykopywaniu. Lepiej do kopania sprawdzają się widły zamiast szpadla. Warzywa posortować, odrzucić chore, uszkodzenia nie tylko przez nas, ale i na przykład przez szkodniki, przykładowo marchew przez połyśnicę marchwiankę, czy też korzenie marchwi pogryzione przez jakieś gryzonie. Termin zbioru warzyw ustalić tak, aby nie dopuścić do ich przemarznięcia. Zaraz po wykopaniu ukręcić, nie obcinać, tylko właśnie ukręcić rękami nać, co zapobiegnie więdnięciu korzeni. W przypadku kapusty i pora usunąć chore i uszkodzone czy też pożółkłe liście. Przechowalnie, na przykład piwnicę, przed złożeniem tam warzyw wysprzątać, wywietrzyć i zdezynfekować, na przykład poprzez pobielenie wnętrza wapnem.
Zdezynfekować również skrzynki, w których warzywa będziemy składować. Do przesypywania warzyw używać każdorazowo świeżego piasku. Kopców warzywnych nie zakładać co roku w tym samym miejscu. A potem co jakiś czas kontrolować warunki w przechowalniach, kontrolować warzywa i natychmiast wyrzucać te, które okazują oznaki psucia, aby nie doszło do powstawania wspomnianych już w filmie gniazd gnijących warzyw. Spełniając te zasady, spełniając te warunki, można liczyć, że warzywa w dobrej kondycji przetrwają aż do wiosny. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.